Do you know the way?
O Boże, co by to dzisiaj zrobić?
Whoa, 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 hey, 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 hey!
Dobra, może sobie coś zagrajmy. Kurde, przecież mi się przypomniało, że dawno nie nagrywałem.
Yo, yo, yo!
A! Dzień dobry, widzowie. Jak wam życie mija?
Come on!
To o czym by to dzisiaj porozmawiać? W sumie nie mam tematu.
Yo, yo, yo!
Dobra, ogarnę nagrywanie na Xboxie i się wymyśli jakiś gameplay. Dobra, na razie, amigos.
Yo, yo, yo!
We tired of playing with you. Today you're gonna die. Say goodnight.